Dzień dobry, dobry wieczór, kłaniam się bardzo nisko. Ponad dwa miliony graczy zdecydowało się dodać tą polską produkcję, która rozpoczęła się od jednego Polaka, czyli Manor Lords. Twój własny symulator średniowiecznej, słowiańskiej, zwał jak zwał, wioski, gdzie będziesz decydował, rozbudowywał, rządził, dzielił, delegował, walczył, odbijał, podbijał i tym podobne. Gierka dwudziestego szóstego kwietnia ląduje we wczesnym dostępie na Steamie, a ja dzisiaj z wielką radością mogę zagrać w Manor Lords, bo spadło mi embargo i przetestować, czy jest to gra mimo wczesnego dostępu warta hype'u, który został wytworzony wokół niej. Manor Lords to niezależny projekt realizowany z zamiłowania i choć trwa już siedem lat, gra wciąż wymaga pracy. Niektóre funkcje rozgrywki lub platformy nie są jeszcze dostępne i trzeba się liczyć z występowaniem błędów. Proszę o przekazywanie informacji na naszym kanale Discord, gdzie staram się odpowiadać na uwagi każdego. Dziękuję też za zrozumienie w trakcie dalszych prac nad grą. Grek, twórca Manor Lords. Normalnie. Nowa gra. Oczywiście jak ktoś ogląda na YouTubie, to łapa w górę, dajcie znać, czy Manor Lords było na waszym albo nadal jest na waszym celowniku, jeśli chodzi o premiery w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ja tworzę swojego szlachcica. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. O, ten, <laughs> ten wygląda idealnie, powiem szczerze. Jeszcze jakbym wąsa mógł, mógł dodać, to by było idealnie. Imię Kanc. <laughs> Nie, to... Lord... Lord Dobrodziej, tak. I herb musimy zrobić. Musimy zrobić jakiś herb tutaj, o, taki, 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 taki. Nie no, taki zrobimy. Kolor główny, fioletowy. Aha, ale nie można chyba... No, kurde, nie mogę załadować swojego tego. No trudno, to tutaj coś wybierzemy. Jest jakiś kufel piwa albo coś w tym stylu? <gasps> Beczka z piwem! Idealnie. Jest beczka z piwem. Liczba, nawet kilka beczek z piwem. Kilka beczek z piwem, skala. Troszkę większy tutaj damy. O, trzy beczki z piwem. Tak, to będzie nasz herb naszego wudostanu. Pięknego księstwa, które od małego stało się wielkim. Szablony scenariusza. Droga do sukcesu. Założenie: spełniaj wymagania swoich mieszkańców, planuj swoje średniowieczne miasto i władaj nim wedle swojego uznania, bez potrzeby przejmowania się walką. Eee... Dwa terytoria na północy zostały zajęte przez nieuprawnionego barona, którego zamek znajduje się poza mapą. W pozostałych niezajętych regionach znajdują się obozy rozbójników. Buduj i rozwijaj się w swoim tempie, gdy twoi ludzie będą gotowi, rzuć wyzwanie baronowi na terytoriach północnych. Na krawędzi rozwiń swoje miasto i zgromadź wojska jak najszybciej. Ziemie są nękane przez najeźdźców, a nieobronione osady szybko zostaną unicestwione. Mm, chyba przywrócenie pokoju brzmi dobrze, nie? Opanuj wszystkie regiony. Buduj i rozwijaj się w swoim tempie, ta... To brzmi dobrze chyba. Bo to, to jest chyba za bardzo takie pokojowe, a tutaj e, chyba będzie taki tower defense. To będzie chyba najbardziej takie strategiczne. Mm, domyślny, trudny, Cel końcowy, dominacja genetyczna przede wszystkim, przeciwnik poza mapą, obecny. Yy, dodaje przeciwnika komputerowego znajdującego się poza mapą. Taki przeciwnik kontroluje dwa regiony i przysyła żołnierzy na główną mapę, gdy otrzyma wyzwanie. Okej, agresywność A I zrównoważona, częstotliwość napadów średnie, lata wolne od napadów, mm, początkowe obozy rozbójników, limit losowego powstania obozu rozbójników. No to zagrajmy sobie po prostu w, w takich standardowych ustawieniach, bo powiem szczerze, nie wiem, czego się spodziewać. Rozpocznij. O, no jesteśmy. Nowa wiadomość, mój panie. Zbuduj swoje miasto i posiadłość, a gdy wszystko będzie gotowe, zacznij wysuwać roszczenia wobec regionów należących do przeciwników. Tylko przygotuj się do walki, gdy będziesz to robić. Zjednoczę tę ziemię pod swoimi rządami. Tak zrobię. No jesteśmy. Ty, jak ładnie tu. Zoba, zoba jak tu graficzka wygląda. Poczekaj, spauzuj na razie mi ten czas. Zoba, Herman sobie chodzi. Mogę to obrócić jakoś? Mogę. Trochę F P S-y widzę, że jak obracasz tą kamerą. Ale zobacz tutaj, kurde, giereczka jest chyba na Unrealu postawiona, ale te ścieżki bardzo ładnie wyglądają, nie? To nie jest taki regularny city builder, gdzie jak przybliżysz, to jest tak fujka. To wygląda tak bardziej jak Medieval Dynasty, a jednak no tutaj powinniśmy budować swoją osadę. E, aby przetrwać, rodziny w Manor Lords potrzebują chleba, jedzenia i ognia, opału oraz dachu nad głową. Zasoby w oknie regionu powyżej informują, ile dóbr masz do dyspozycji. Rozumiem. Czyli mamy narzędzia, materiały budowlane, jedzenia, mamy dwadzieścia chleba, dwadzieścia opału, nie mamy żadnych upraw, nie mamy materiałów rzemieślniczych, jesteśmy piękni. Tryb odwiedzin. O kurde! Normalnie idę. Witajcie, witajcie, moje pleby. To ja, wasz władca i lord. Czy jesteście zadowoleni z tego, jak tutaj mieszkacie? Spójrzcie, co wam dałem. Trzy namioty, jedną krowę i to piękne pole. Spójrzcie tylko na to. Tak, jesteśmy potęgą w tych regionach. Co wy robicie? Czemu nie pracujecie? Wstawaj, wieśniaku, i pokłoń się przed swoim lordem. <laughs> Ej, jaki gigatryb w ogóle, tego się nie spodziewałem. Zobacz, a jakie buty mam szpiczaste. O, tak. Dobra, jak się, jak się z tego wychodzi? Bo my chyba tutaj musimy jakiś ten... Musimy po, pozarządzać na początku. Co my musimy najpierw wybudować? Drogi. Niektóre miejsca pracy umożliwiają mieszkańcom używanie wózków ręcznych do przewożenia dziesięciu sztuk towaru naraz. Jednak wózek ręczny porusza się niezwykle wolno, gdy jest ciągnięty poza drogami, więc pamiętaj po połączeniu każdego budynku z drogą. Rozumiem. Jaki my tutaj mamy teren? No to jest pytanie. Co to jest? Dzika zwierzyna, okej. Zboże, jagody, glina, kamień. Aha, i tu są regiony, tak? To jest mój region na razie. Nic więcej nie widzę. A gdzie są przeciwnicy? Gdzie jest ktoś, kogo mogę nastukać? Punkt handlowy. <gasps> Punkt handlowy. Ty, nie widać. Nie mogę tam zoomować, bo to pewnie nie mój teren. A nie, mogę tutaj na przykład. No dobra, tu będzie nasze piękne królestwo, jaki Goldhof? Wudastan. Królestwo Wudastanu. Tak, tutaj widzę, że mamy specjaliza- specjalizuj swój region. Po osiągnięciu następnego poziomu osady otrzymasz punkt rozwoju. Za pomocą takich punktów można odblokowywać gałęzie rozwoju, by region funkcjonował sprawniej. Aby wprowadzać zarządzania, musisz zwiększyć poziom administracyjny, wznosząc budynki administracyjne takie jak posiadłość. O, i będziemy mogli decydować, tak? W jakim kierunku nasza osada pójdzie, czy w kierunku właśnie jakimś rolniczym, czy w kierunku leśniczym, takim polowania inne takie, czy w kierunku handlowym, czy w kierunku militarnym, militarnym, metalurgicznym. Okej. Zarządzenia, prowadzone zarządzenia. Tereny łowieckie, ścisły post. O, ścisły post, to na pewno będziemy musieli wprowadzić koniecznie, żeby mniej, mniej jedli. Produkcja? Nie ma nic niestety we wczesnym dostępie. Okej. Ty, gdzie jest moja wioska, bo już się zgubiłem. Tutaj, dobra, dobra. Mamy drogi. Podejrzewam, że tak, tu będziemy na pewno potrzebny... Hmm. Zróbmy może... Mogę tak to, czekaj. Przesuń, obróć, zbliż, oddal, umieść drogi, cancel. Zmień krzywiznę. Nie wiem, niby jakąś krzywiznę mam tutaj, ale... A, A, rozumiem, dobra, rozumiem, rozumiem, dobra. Już wszystko jasne. Zróbmy tak. Tu będzie nasze centrum takie wioskowe. Więc zrobimy tak. Mogę takie rondo zrobić? Ty, nie mogę ronda zrobić. No prawie zrobiłem, no. No tak, prawie. Prawie mi wyszło. Idealne rondo. A mogę usunąć teraz? Jakbym chciał na przykład Alt Remove Road. O, mogę. Dobra. To mam inny pomysł jednak, widzowie. Inny pomysł. Zrobimy tak. Momencik. Mhm, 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 mhm. Czekaj, bo tu... Mhm. Kurwa! Momencik. Czemu to się tak nagina? O, o, o. Tak, tak, tak. Idealnie. Tak. <laughs> Gra dekady, widzowie. Doskonale. Jest już projekt naszego miasta. Nie ma problemu. Czekaj, tu jeszcze brakuje. Tak. Z kosmosu będą wiedzieli, że to nasza osada. <laughs> Nie ma problemu. Dobrze, skoro drogi już wybudowaliśmy, co my tu potrzebujemy? Chata leśnika, obóz myśliwych, górnictwo, spichlerz. Skład, spichlerz. Magazyn ogólnego. Spichlerz potrzebny na pewno będzie. Spichlerz będzie u trzonka naszej wioski. Tak. Skład też by się przydał. Nie powiem. Skład to chyba blisko drewna będzie musiał być, nie? To przy lewym jajku. Dobra. Co jeszcze tutaj? Sprzężaj. Stacja karawan, to na razie niepotrzebne. O! Parcela mieszkalna. Domy musimy zrobić. Każdy region w Manor Lords ma swoje wady i zalety. Przed podjęciem decyzji o kierunku rozwoju osady pamiętaj o sprawdzeniu wszystkich złóż. Ta, ta. Nie będziesz mi mówił, jak mam zarządzić swoją wioską, już wszystko wiem. Rodziny bez przydziału. Ta, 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 ta. Poczekaj, damy radę zaraz. Niektóre budynki mają elastyczne granice. Rozmieść cztery punkty narożne, by wyznaczyć obszar budynku. Kursor będzie dopasowywać się do dróg i budynków, aby powstał naturalny kształt. Możesz zaplanować miejsce pod przyszłe przybudówki. Dwa pierwsze punkty domyślne wyznaczają front budynku. Okej. Czyli mogę w jajku zrobić na przykład chałupę? Za mała parcela? Mm, dobra. Jeden dom w jednym jajku. Nie ma problemu. Kurwa, za mała parcela. Kurwa, ta parcela... Jak? Ta jest odpowiednia, a ta jest za mała? Większe jajko trzeba było zrobić. Cholipka. No dobra, a, a, a tutaj? Jakbym zrobił? Poczekaj. To nie jest tak łatwo.
W penisie wybudować dom. Jakbym zrobił tutaj? Tak, tak, tak. Cholipka. No dobra, może coś innego tu postawimy. Ale w jednym jajku będzie dom. A mogę w trzonku postawić tutaj domy? Pa, tutaj na przykład. O, tutaj mogę, zobacz. Idealnie, nie ma problemu. Dobra, domy mamy ogarnięte. Rolnictwo, na razie nie, rzemiosło, handel, mm, zbieractwo. Chata drwala. Chata drwala to tu gdzieś im postawimy, nie? Za mało dóbr naturalnych? Co? Co on dupi? Przewóz belek wymaga wołów. Wieśniacy będą automatycznie korzystać z wołów w razie potrzeby. Dlaczego nie mogę chaty drwala postawić? Przecież tu pełno drzew jest. Pana, co pan? Bez sensu. Zadbaj o umieszczenie obozu drwala, zanim wzniesiesz więcej budynków. No rozumiem, ale nie mogę postawić obozu drwala. A może ty? Nie mam belek, bez kitu. Czekaj, wycofaj mnie to. Anuluj! Jak to rozwalić? O Boże, o Boże. Rozbiórka. Tak, rozbiórka. Ile mam tego drewna? Dwie belki. Może teraz się uda. O, dobra. Nie ma problemu. Niech będzie... No tutaj niech będzie. Na przykład. Dobra, do roboty, wieśnioki, bo nie mamy drewna. Nie mogę budować dalej mojego królestwa. Szybko. Brać się do roboty. Natychmiast to macie wybudować w pierwszej kolejności. Priorytet. Wysoki. Magazyn kłód, budowa. Aha, aha. O, idą chyba. Pa. Idę patrzeć, jak oni pracują. Tak, tak, witajcie, witajcie, moi dzielni wieśniacy. Pracujcie, pracujcie. Będę się przyglądał, czy równo kopiecie. Szybciutko, bo nie ma czasu. Tak, wszyscy mają pracować. Równouprawnienie. Helga, ty też masz pracować. Gdzie mi tu drogę rozkopujesz? To jest droga państwowa. Tutaj masz kopać. Szybko, szybko, idę z wami. Szybko, truchtem, truchtem. Bez pracy nie ma kołaczy. Tu macie budować. Obóz drwala jest nam bardzo potrzebny, bo mam całe mnóstwo pomysłów innych, jak zrealizować naszą piękną wioskę. Szybko, szybko, wsiury. Bierzcie się do roboty. Natychmiast. Wszyscy mają budować obóz drwala. Szybko, budujcie to, a ja będę się przyglądał. Polski system pracy. Wy pracujecie, ja obserwuję. I oczywiście później wy będziecie płacić mi od tego podatki. <laughs> Dobrze. Szybko, Helga. Urwa, Helga ma czym oddychać tutaj. Dobrze wam idzie, dobrze wam idzie. A wy co tak nic nie pracujecie? Na co czekacie? Nudzi wam się? Na pogaduchy wam się zebrało? Cię kurwa w tą myckę pierdolnę, to od razu za łopatę chwycisz. Ty zobacz, jak ciągną ten. Wołem ciągną. Zasoby w Manor Lords prawie zawsze muszą być fizycznie przemieszczane. Proces ten może zająć trochę czasu, więc w razie potrzeby możesz zmienić szybkość rozgrywki. Rozumiem. Ty, ale kozak, nie? Że normalnie. Kurwa, no tak trochę, trochę sztywno, ale fajno, że sobie tutaj przynoszą ten. Przyspieszymy trochę. Zobacz, jak jadą. Pyk, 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 pyk. Bezdomność też. Magazyn główny. No, trzeba tutaj wybudować te wszystkie rzeczy. Cholipka. Nowa wiadomość. Twa sława sięga daleko. Ja pragnę jedynie bronić mych praw i mego honoru przed łotrami, którzy źle mi życzą. Mam nadzieję, że nie osądzisz mnie wedle plotek i oszczerstw, które może doszły do twoich uszu. Podpisano i opatrzono własną pieczęcią Hildebold von Brunente. Kurwa, Niemcy do nas piszą. Najgorzej. Zakończ korespondencję. Nie będziemy z Niemcami pertraktować. Szybko, obóz drwali. Obóz drwali, a później szpi, szpichlerz trzeba zrobić. Kurwa, chleb nam zaraz zgnije chyba. Dobra. Szybciej, szybciej.
Obóz drwala jak najszybciej. Dawaj, dawaj. O, zobacz, jedna baba z wołem przywozi surowce, a reszta, reszta buduje. A to do czego jest? Obecne wyświetlanie, nadwyżka towarów. Aha, suma towarów. Aha, rozumiem. Okej. O! Jest gotowy! Ten budynek nie ma przydzielonych rodzin. Gdy postanowisz rozpocząć produkcję, wybierz go i przydziel do niego rodzinę. A, czyli pracowników w sensie rodzina, tak? Chyba o to chodzi. A ile mam rodzin? Pięć chyba rodzin. Chyba o to chodzi, tak? Że mam chyba pięć rodzin. No na razie dobra, niech oni tutaj będą. Niech zaczną, zaczną ścinać drewno. Piękne tutaj mają. Ludzka siła robocza musi być przydzielana, ale domyślnie siła robocza żywizny jest dzielona między wszystkie miejsca pracy. Cokolwiek to znaczy. Można jednak przydzielać ją do danego miejsca pracy na stałe za pośrednictwem karty zaawansowane. Trzeba tylko pamiętać o tym, że na czas prac budowlanych potrzebne są woły bez przydziału. Okej. O, już produkują, zajebiście. Dobra, teraz budujcie, budujcie ten dom, szybko. Oni to zaczęli, co, co oni tu? Spichlerz. Albo nie, w sumie te. Ta, zamiast tego domu, zamiast tego domu to wybudujcie, racja, macie rację. Spichlerz waż, ważniejszy, żebyśmy, bo te chleby nam zgniją. No, czekaj, tu są bitki, tu są, tu jest taki element, to nie jest tylko taki city builder, że sobie zarządzasz wioską i pasuje, ale też normalnie prowadzisz kampanie wojenne yy, w takim stylistyce Total War'a, nie? Dawaj, dawaj. No, zaraz będzie spichlerz gotowy, bardzo dobrze. Ci tutaj będą pewnie... No na razie tu nie ma żadnych kłód, ale pracuje hop, zoba. I rzeczywiście ścina te drzewa, nie? Zoba, jak lecy. Lecy, kurde. Jurk, drwal usuwa gałęzie. Dobra, zbudujemy najpierw to, później zbudujemy im dom, żeby nie narzekali, że są bezdomni. Znaczy zbudujemy im pełno domów, prawda? Ale no, tak się zastanawiam, jakbym, jakbym to jądro tutaj po powiększył, nie? Powiększyłbym jądro, żeby tutaj też postawić dom, żeby symetrycznie było. O, chyba takie większe jądro <laughs> będzie idealne, tak mi się wydaje. Idealna wioska. Pięknie. O, zaczęli tą chałupę, mamy spichlerz zrobiony. Tylko ten chleb, nie mogłem tego chleba przenieść do... O, bo tu trzeba rodzinę przydzielić, dobra. Rodzinę do spiżarni, to oni chyba teraz będą transportować te towary do spichlerza, prawda? Zbiera, transportuje spiżownik. Margaret i Albrecht. Zaawansowane. Ta, do spichlerza to idzie. Mogę kontrolować, co oni tam wsadzają, jasne. Kurde, ta bezdomność tutaj, no to... Ale też jeszcze magazyn będzie trzeba zrobić. Tylko że magazynu to ja na razie nie postawię, no bo belki drewna jest lipa. Ile kosztuje magazyn? Taki magazyn... A nie, dwie. Skład to się nazywa, tak? Bo spichlerz już mamy. To jakbyśmy spichlerz postawili... A, spichlerz tu się buduje. Dobra, skład już się robi, nieważne. Dobra, gitara. Tylko niech najpierw to wybudują. Tutaj na wysokim priorytecie. Parcele mieszkalne. Bez, bezdomni będą przenosić się na parcele, a jeśli aprobata będzie wystarczająco wysoka, sprawdzą się też... Sprawdzą też swoje... Sprowadzą... Kurwa, ja czytać nie umiem. Sprowadzą też swoje rodziny. Jednak rodziny potrzebują do szczęścia nie tylko miejsca na dom. Kliknij budynek, by sprawdzić wymagania mieszkańców. Dostęp do wody, poziom kościoła. Kościoła im trzeba, ta? Rozumiem. Tu ktoś się wprowadzi? Ktoś tu mieszka? Mieszkające rodziny. O kurde, to ja pięć takich parceli potrzebuję, bo ja mam pięć rodzin. I na razie moje zadowolenie leci w dół z jakiegoś powodu. Może dlatego, że większość ludzi jest bezdomna. Nie wiem. Dobra, zróbmy im w takim razie więcej domów mieszkalnych. Ty, a z żarciem nie będzie też problemu? Chata zbieraczy? Gdzie są jakieś jagody albo coś w tym stylu?
Tu są jagody, ty. Tylko czy ja to muszę tutaj w tym regionie, czy... A nie lepiej tutaj? Dzika zwierzyna? Może myśliwego po prostu damy. Obóz myśliwych. Dawaj obu, obóz myśliwych postawimy. Nie wiem, czy ja to muszę w tym okręgu stawiać, czy oni będą sobie dochodzić do tego. O, to jest pytanie. Postawię tutaj. Nakłada się na siedlisko dla zwierząt, spowoduje migrację. Aha, dobra. Dobra, czyli w teorii jakbym postawił ten obóz tutaj. O, powinno być git. Dobra, to się robi. Teraz musimy wybudować kolejny dom, bo oni będą marudzić strasznie o to, że są bezdomni. No kamieniarz, jeszcze odkrywca. Mhm. Chata mieszkalna. Zobaczmy, czy teraz możemy jakiś elegancki dom tutaj postawić. O, możemy, zobacz. Idealnie w jądro się wpasowało, nie? Pyk. Tak, chałupy w jądrach i tutaj jeszcze trzecią zrobimy i... Jest, nie? A, i tutaj jeszcze tak, ten, cyk, cyk i cyk. I kutasa mamy wypełnionego. Idealnie. Dobra, czyli to trzy, a my potrzebujemy pięciu. No, pięciu będziemy potrzebować. Czy ona tam zwozi te te? Ta, zwozi od obozu, czyli ona nie trzeba tak naprawdę transportować tego, wystarczy, że to jest w magazynie tutaj i ona te kłody będzie przewozić na teren budowy. Okej, dobra. Yy, tak, to mamy tu, to mamy tu. Fajnie by było, bo trochę się boję o żarcie. Mamy szesnaście chleba, ten chleb szybko ucieka, no nie? Więc chyba, no ale kurwa, skład też potrzebujemy. Więc daj skład wysoki w następnej kolejności. Damy tutaj więcej rodzin, bo czekaj, mamy raz, dwa, trzy. To daj, daj na razie trzy godziny, do, trzy godziny, trzy rodziny do drwali, żeby oni wszyscy ścinali drewno, bo potrzebujemy drewna fest. Mamy jedną rodzinę na spichlerzu. Czy oni ten chleb wzięli? Wzięli ten chleb chyba. Tak, wzięli. piętnaście chlebów, kurde, szybko ucieka to, to żarcie. Obawiam się, że za chwilę będzie problem też z żarciem. I mamy jedną rodzinę... Mm, nie wiem, jak to sprawdzić później, jak będzie więcej, ale mamy trzy, cztery, pięć rodzin, czyli jedna jest wolna. Zakładam, że ta jedna wolna rodzina będzie za budowlankę odpowiedzialna. Dobra, jak tam im idzie? No budują, coś tam budują, nie? Chopoki. Coś tam grzebią, składzik będziemy mieli, będzie dobrze. Armia, mapa. Uuu, bandyci, hit the bolt. A my gdzie jesteśmy? To jest nasze? Tak, tu, tu, to jest nasze. My jesteśmy w tej prowincji, a ten chłop ma tutaj obok nas dwie prowincje. Wudastan, Selblitz, czyli na granicy niemieckiej tutaj się osiedliliśmy, rozumiem. Ciekawe jak wygląda, jak podbije tereny, to będziesz miał dwie wioski pewnie, nie? Jakiś szlak handlowy będziesz musiał zrobić. Ten widok informuje, kto wkłada poszczególne, kto włada poszczególnymi regionami. Gdy zdobędziesz odpowiednio dużo wpływów, umożliwi to wysuwanie roszczeń do innych regionów. Dobrze, że naszą wioskę widać z kosmosu. Nie będę miał problemu ze znalezieniem. Jak tam tutaj im idzie? Coś wolno im idzie to ścinanie. Boję się, że zaraz żarcie nam się skończy, bez kitu. Już prawie skończyli, widzę, budowanie tego. Daj na razie też obóz myśliwych damy na wysoki. I w sumie jedna belka. Ile kosztuje wybudowanie tego miejsca do... O, do jagód. Tylko że jagody są dosyć daleko. Tylko skoro... Yy, No właśnie, czy oni będą zbierać jagody, jak ja im to tu postawię, czy to lepiej postawić właśnie blisko złoża jagodowego? Nie wiem. Zaryzykujemy i postawię tutaj. Jak, jak nie będą pracować, to się wyburzy i się przeniesie po prostu. No, baba tutaj wołem zwozi to. O, i tutaj, dobra, do składu by się przydał. Ale na razie my składu chyba nie potrzebujemy. Znaczy teoretycznie mógłbym go... Sprzężaj. Miejsce w stajni. A, tutaj też by się przydało, bo mamy też więcej wołów. Tylko to kosztuje jakieś worki złota, których nie mam chyba. Starczy ci ludzi do pracy? No, no, no pewnie nie. Pewnie nie. Będę musiał z drwali, nie? Odciągnąć. No dobrze. Dobrze, to jest, to jest najważniejsze, żeby tutaj to wybudowali. Wysoki priorytet, bo no zaraz będzie lipa z żarciem. Ile nam żarcie zostało? piętnaście chlebów, okej. piętnaście ludzi, no to zadowolenie, no to bezdomność, trzeba tą bezdomność op- opanować. A dopiero jedną chałupę mamy, a potrzebujemy jeszcze raz, dwa, trzy, no jeszcze dwie po bokach będzie trzeba tutaj wybudować, nie? Budynki mieszkalne. Budowa ukończona! Obóz myśliwych, dobra, to już zabierz jednego, jedną rodzinę zabierz z obozu drwala, daj do nich, niech idą polować, dobra. I następną rzecz to dawaj tą chałupę tutaj, na wysoki priorytet. Na razie nie mamy ludzi w składzie, ale nie chcę, nie chcę ludzi do składu dodawać, z tego względu, że chyba nie produkujemy wystarczająco surowców. Jak oni biorą to bezpośrednio z chaty drwala, to niech po prostu, niech po prostu tak robią. Ci niech już idą polować, żeby żarcie. Zbudujemy te trzy chałupy, żeby trochę zredukować to, jak mi leci reputacja w dół ze względu na bezdomność. I następnie chata zbieracza i mam nadzieję, jaka jest w ogóle data? Marzec, wiosna, czyli yy, teoretycznie, teoretycznie jeszcze mamy długo będą dawać, nie? Zimą pewnie nie będzie można zbierać tych jagód. Wow, co jest? Czemu mnie nagle tutaj przeniosło? Na co mam patrzeć? Przecież tu nic nie ma. Ty, idzie tu jakiś. Kto to jest? Jakiś wsiór idzie w rajtuzach. To, że odszedł z mojej wioski? Czy o co chodzi? Nie wiem. Jakiś wsiór sobie tam łazi. Gdzie jest moja wioska? Szybko. Szewczyk Dratewka. O, siedem belek już mamy. Spoko. To jak mamy siedem belek, to można by kolejne dwa domy już postawić na zapas, żeby mieli gdzie mieszkać. Tak zwane domy boczne, boczne chujowe domy to będą. Za mała parcela? Co ty mówisz? O, tutaj nawet dwa domy chyba wejdą, co? A, tak wygląda, jakby dwa domy miały wejść. Kurwa, za... Aj, cztery T. Musimy poczekać, aż nazbierają. Rodzina życzy sobie więcej miejsca dla swojego straganu targu. A? Jaki stragan targ? I stragan targ musimy im postawić, czy o co chodzi? Kościół. Kościół musimy postawić. Ale to jeszcze daleka droga. Deszcz zaczął padać w ogóle. Studnia. O, targ! Chyba targ jest potrzebny. Zapewnia przydzielonym rodzinom miejsce do rozstawiania straganów i rozprowadzania produktów wśród parcel mieszkalnych. Chyba to potrzebujemy, no. Bez kitu. Mogę tutaj taki stragan zrobić? W czubku? Tak. Idealnie. Idealnie. W tym, w żołędziu będzie stragan. Dobrze zaopatrzony targ jest sercem twojego miasteczka. Przydzielone rodziny... <laughs> Przydzielone rodziny będą samoczynnie rozstawiać stragany, jeśli tylko znajdzie się na to miejsce. Wskazuj kursorem poszczególne kategorie, aby sprawdzić aktualny stan podaży i popytu. Kolejność zaspokojenia wymagań mieszkańców zależy od odległości parceli Mieszkalnych od targu. No to chyba dobrze postawiłem, tak mi się wydaje. No dobra, sześć, siedem jak będę miał, to chyba będę mógł postawić ten dom. Dobra, ci to budują, pasuje. To jeszcze będzie trzeba. A jak tutaj oni sobie całkiem tu pusto, wolne miejsca na stragan? To muszę im jakoś tutaj przydzielić to, czy oni sobie poradzą? Spiżarnia, no zaczęli polować, tutaj widzę, że jest mięso i tak dalej. Poradzą sobie. No chyba idzie jaka baba. Chyba idzie jaka baba budować stragan. Koszt budowy dwa. A nie mam? Przecież mam. Mam sześć belek. Dlaczego nie mogę? A, od tej strony mogę. A bo tutaj bym mógł. A od tej nie mogę. Czemu od tej strony mogę, a od tej nie mogę? Od tej strony, żeby w, yy, w tą stronę ten domy były zwrócone. To ciekawe. Parcele mieszkalne. To ciekawe. Czekaj, a jakbym zrobił tak, tak, o, i tak. O, i teraz git. Dobra, no trochę powiększyć, bo, bo chcę, żeby tak ten, spoglądały w stronę centrum wioski. <laughs> O, stragan normalnie baba rozstawiła. Nie wiem po co, ale rozstawiła. No dobra, czyli te nieosłonięte zapasy przemakają. <gasps> O nie, drewno połowe. No to musimy, kurde, musimy tutaj zatrudnić. Dobra, drwale, dawaj tu, musimy zatrudnić, bo, bo się przypał robi. Margaret handluje. Nie wiem czym, ale handluje. Pusty stragan ma i handluje. Ty, ty tu naciągasz ludzi, czy o co chodzi? Muszę się temu przyjrzeć. Momencik. Margaret, co ty tu sprzedajesz? Ty sprzedajesz chleb, który ja dałem swoim poddanym, żeby go jedli, a ty go teraz sprzedajesz, żeby zrobić profit? Bardzo dobrze robisz. Kapitalizm. Spójrzcie, jak rośnie nasza wioska. Tych budynków przed chwilą tu nie było. Tu powstaną kolejne domy. Tu powstaną jeszcze kolejne domy. Tam też powstaną kolejne domy. Mogę im się do chałupy wbić? A tu jest jeszcze budowane. Czekaj, tu jest... Nie mogę. Ale fajne wejście, ale takie są bardzo klimatyczne, nie? Te domki. Jak w jakimś skansenie w Biskupinie albo coś w tym stylu. Witam. Proszę otwierać, proszę otwierać drzwi. Chciałbym jakąś dzierlatkę wychędożyć. O! A propos, witam. Gdzie idziesz, piękna? Średniowieczna patodeweloperka. No chujowe budowle stawiam, no co mogę powiedzieć, widzowie. Tak o, normalnie.